Gdzie tutaj się ustawić, słuchajcie, żebyście widzieli temat dzisiejszego filmu, bo ja jestem tutaj w sumie nieważny. Dzisiaj rolę pierwsze skrzypce odgrywa grubościówka A341D i wyrówniarka również A341 z linii Hammer z firmy Felder, ponieważ one dzisiaj idą pod młotek. Pytaliście, pytaliście, kiedy Jarek w końcu strugarki. Właśnie dzisiaj. Nie czekajcie. Osoby, które chcą naprawdę to kupić, nie czekajcie do końca filmu. Pod filmem dwa PDF-y, dokładny opis maszyn, wycena, wszystko macie, tam znajdziecie. A ja tutaj króciutko opowiem Wam o tych maszynach. My mamy je, słuchajcie, myślę, że chyba około dwóch lat, może. Zacznijmy od wyrówniarki. Od wyrówniarki A341A tutaj jest na końcu, tam jest D. Jest to, jak już wspomniałem, linia Hammer, czyli najniższa linia, ale tutaj jest symbol 41, czyli 41 cm mamy powierzchni o szerokości roboczej. Tutaj moje jakieś tam przyrządy i to pierwszy parametr, na który trzeba zwrócić uwagę przy tych maszynach, ponieważ jest wersja ma 26, później 31 i to jest 41. I wszystkie te trzy maszyny, które wymieniłem, są dostępne, przynajmniej były 2 lata temu. Jestem ciekaw, czy teraz jeszcze są. Tego nie wiem. W każdym bądź razie były dostępne w trzech wariantach, czyli z nożami grubymi, takimi jak tutaj, takimi jak tutaj, noże grube, standardowe. A, to jeszcze tutaj podniosę, to będzie jeszcze bardziej widać. Takie, które były stosowane od dawna w strugarkach. Noże, do których byli przyzwyczajeni wszyscy stolarze, ponieważ hop, do góry, ponieważ te noże można było ostrzyć. I to wielokrotnie. I tak też jest w tym wypadku. I tutaj się przyznaję, słuchajcie, po pierwsze Jarek dba o materiał, z którego powstają nasze tutaj produkty, więc ten zestaw noży, który tutaj jest, Ja najpierw miałem jeden zestaw, więc to jest powiedzmy drugi zestaw. Czyli mam dwa zestawy i z maszyną będą dwa komplety. Tamten był używany, później dotarł do mnie właśnie ten nowy zestaw, był założony i do tej pory, słuchajcie, nie był ostrzony. Więc i wydaje mi się, że tutaj w jednym miejscu gdzieś jest jakaś mikro, mikro ryska, ale naprawdę dbam o materiał, który wrzucam na maszynę. Nie obrabiam palet i innych rzeczy z piaskiem, z gwoździami i tak dalej, więc noże po prostu są jeszcze jak nówka. Chociaż tutaj trochę już oczywiście popracowało. Dobra, więc chciałem powiedzieć o tych trzech wariantach. Więc tutaj jest pierwszy wariant z nożami grubymi, które można ostrzyć. Później był drugi wariant, który również pokazywałem w Domidrewno, czyli wariant noże tak zwane systemowe. I tamte nożyki były dużo cieńsze, ale były dwustronne i były jeszcze na takie piny pozycjonujące. Czekajcie, jeszcze tutaj, albo dobra, bo tam mam zakopane. Czy znajdę? Momencik, momencik. Tak jest. U Jarka nigdy nic nie ginie. Co najwyżej może nie potrafić tego odszukać, nie? Dobra, tutaj jest przyrząd do ustawiania tych noży, czyli w czasie zmiany duży kawał stalowego przyrządu. Tutaj są mosiężne takie elementy, żeby nie uderzyć stalą w sam nóż. Także to o ustawianiu był osobny film, więc do tego nie będę wracał. Drugi system, to co powiedziałem, czyli noże systemowe. No i trzeci system, ten najnowszy, czyli wał typu Silent Power. Czy coś jeszcze mogę tutaj o tej maszynie powiedzieć? Poczekajcie, położę ją, zamknę. To zamykanie, po pierwsze oczywiście jest tutaj, te dwa blaty idą równolegle i powiem szczerze, przy normalnej pracy tego się nie otwiera. Ja tutaj jedynie otwierałem na przykład, żeby mieć więcej miejsca w tym obszarze, a normalnie zamykacie, dociskacie i to wszystko. Tutaj więcej nic się nie robi. Tutaj oczywiście ta przykładnica równoległa jeździ z tyłu, druga śruba dociskowa jest tutaj i oczywiście przykładnica również się pochyla do kąta 45 stopni.
Nie korzystałem, chociaż nie, może kiedyś korzystałem. Nie, było w kilku filmach to pokazane. Dobra, już bym chciał skłamać, nie? No i oczywiście osłona na wał. Tutaj wersja taka standardowa, ona jest cała. Są jeszcze takie wersje łamane, ale generalnie nawet jak to wystaje, to powiem szczerze, na początku myślałem, że nie, tu będzie przeszkadzało. I tak, i tak stoicie tutaj przed tą osłoną i wpychacie materiał w tamtą stronę. Raczej nie ma takiej sytuacji, że zacznę pracować tutaj i idę i nie wiem, odbieram, tylko na stole odbiorczym pracuję. Nigdy takiej sytuacji nie ma, więc zawsze stoi się tutaj. Nie ma problemu. No oczywiście możemy to, nie wiem, wysuwać, przesuwać. I jeszcze tylko sprawdzę, bo nie mam pojęcia, jeśli chodzi o moc silnika. 4 kW i zasilanie trójfazowe. To jest również bardzo istotna informacja dla Was. Grubościówka. Tutaj moje płyny do spryskiwania blatów. Polecam, polecam. Tutaj rzadko korzystałem, ale też można. Wtedy będzie się bardziej ślizgał materiał, jeśli pracujecie szczególnie na jakichś drewnach, na jakichś gatunkach żywicznych, jakieś sosny, świerki i inne rzeczy, modrzew, to wtedy warto psiknąć te preparaty. Powiem szczerze, nawet nie mam pojęcia, z czego to jest zrobione, że one po prostu odparowują. A po odparowaniu ten nie ma śladu na materiale, czyli jeśli będziecie nakładać, nie wiem, bejce, kleje, inne rzeczy, preparaty jakieś, to nie zobaczycie tego. Nie smarujcie olejem, chciałem powiedzieć olejem silnikowym, czy jakimiś tłustymi rzeczami. Tak, to będzie się ślizgało, ale ta powierzchnia drewna oczywiście nasiąknie tym preparatem i później 1000 problemów, nie będziecie wiedzieć, co z tym w ogóle zrobić. Dobra, grubościówka. I tutaj pierwsza rzecz, która to jest również wariant 341, czyli 41 cm roboczych. Silent Power zaraz Wam pokażę. Tutaj ona ma jeden bieg. Zaraz, może będzie tutaj napisane, a może nie. No, tego nie wiem, ale się dowiem, bo to jest ważna prędkość posuwu, z jaką materiał się przesuwa. Sprawdzę, dopiszę tutaj gdzieś w opisie. Kolejna rzecz to maksymalna, nie, minimalnie tutaj 4 mm można było zbierać, chociaż film był również, gdzie pokazywałem, jak zebrać mniej, ale tam trzeba uważać. Maksymalnie tutaj jest skala do 24 cm.
Pytanie, czy tyle da się zrobić, czy ciut mniej. Dobra, nie będę kręcił, w każdym razie zmieniacie to oczywiście kręcąc korbą, czyli wysokość jedzie wszystko na jednym wale, na jednej kolumnie, która jest tutaj pod spodem. No i oczywiście docisk taki, który tą kolumnę blokuje, wtedy stół nie będzie się ruszał. To też czasami, słuchajcie, ludzie mówią, że nie, że rusza mu się ten stół i tak dalej. Blat. Więc pierwsze pytanie moje zawsze, a dociskasz tą kolumnę, czy też nie? Czy blokujesz ją? To przeczytaj w instrukcji, co jest napisane. Ustawiamy wysokość, blokujemy kolumnę. Nawet słuchajcie, w maszynie, którą mieliśmy, ja już nie pamiętam której, ale chyba tej 741, było tam tak, że kiedy nie była zaciśnięta kolumna, tam była krańcówka, która nie uruchomiła silnika. Właśnie po to, żeby tego pilnować. Dobra, no i teraz Silent Power. To jest moc. To jest moc. Pełno wiórów, tak to wygląda. I tutaj również myślę, że niesamowita ciekawostka, ponieważ ludzie pytają, no tak, ale to jest drogie, no i w ogóle pewnie trzeba często to zmieniać, albo jak trzeba zmieniać, no to jest kosztowne i te płytki i w ogóle i kupę czasu. Odsyłam Was również do filmu, gdzie pokazywałem zmianę tych płytek. No i teraz najlepsze, słuchajcie, ta maszyna do nas przyszła jako nowa i przez te 2 lata użytkowania zmieniłem jedną płytkę bodajże, gdzieś na środku strzelił mi jakiś kamyczek i wtedy wywala oczywiście powiedzmy tutaj i w kolejnej, nie? Po obwodzie. Czyli dwie płytki przez te 2 lata obróciłem, a wszystkie pozostałe jadą jeszcze jako nowe. Znaczy bez zmiany pozycji. I teraz pomyślcie też, że na przykład cały czas na przykład będziecie niszczyć, pracujecie tutaj na środku i niszczycie te płytki. Czyli tu obracamy, tu są te dwie spirale i tutaj również. No i mówicie, no kurde, już 4 razy to obróciłem i nie mam skąd wziąć tych płytek. Żaden problem, słuchajcie, ponieważ te płytki wywalamy na przykład tu, stąd bierzemy tu i jedziemy dalej. Czyli pracujemy na przykład idealnie, że będą wszystkie te płytki idealne do tego miejsca, a ten kawałek to będą nasze tam płytki odpadowe, powiedzmy. Czyli 50 mm na przykład straciliśmy z szerokości roboczej, a cała reszta jest jak nowa.
Myślę, że systemu Silent Power nie trzeba zachwalać, bo to po prostu robi robotę i każdy o tym wie. A ja tutaj zdecydowałem się na takie kombo, na takie połączenie, czyli maszyna wyrówniarka z tradycyjnymi nożami grubymi i maszyna wykańczająca jako właśnie grubościówka z wałem spiralnym. Ta była dużo tańsza w tej opcji, a ta droższa oczywiście z wałem spiralnym, ale to jest... Kto raz popracował na Silent Power, to myślę, że nie będzie chciał wracać do noży z innego systemu. I to wszystko, słuchajcie, na dzisiaj. I tak się rozgadałem, ale myślę, że tutaj również kilka informacji ciekawych przekazałem. I widzimy się za kilka dni już w pracy przy, zdradzę, stoliku kawowym. Zapraszam już dzisiaj na kolejne odcinki. Do zobaczenia. Cześć!